Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 21 dniu. I dzisiejszy dzień nazwałam pieprz i sól. Kochani, kiedy oboje małżonkowie podejmują decyzję o ślubie, o pobraniu się i dochodzi do tego dnia, stają na ślubnym kobiercu, to nie myślą w tej uroczystej chwili o tym, że za rok, za dwa, za 5, za 10 czy 20 lat podejmą decyzję o rozstaniu. Mało tego, są tacy, którzy mówią z taką pewnością siebie, deklaracją, nam się uda. Może naszym rodzicom się nie udało, naszym znajomym, ale nam się uda. Kochani, bo kiedy pobieramy się, to chcemy być ze sobą na dobre i na złe, w zdrowiu i w chorobie, w szczęściu i w radości, w biedzie i w dostatku. Chcemy być razem ze sobą. I zobaczcie, że pieprz i sól najczęściej spotkacie w takiej konfiguracji, że będą razem. Czy w barach, czy w domach, czy w restauracjach. Pieprz i sól najczęściej są razem podawane na stole. I chociaż są różne, zobaczcie, że mają różny kolor, różny smak, różnią się od siebie, to mimo wszystko są razem. I tak samo my chcemy razem podróżować przez życie. Razem pragniemy na samym początku iść. I wyobraźcie sobie, gdybyśmy takie figurki dwie skleili ze sobą, po czym chcieli je rozłączyć. Co by się zadziało? Która figurka by była uszkodzona? Jasne, obie figurki by były uszkodzone. Tak jest z nami w naszych małżeństwach. Kiedy jedno podejmuje decyzję, że chce odejść, że chce się rozstać, to oboje na tym cierpią. Nie tylko oboje, ale również i dzieci, które są, również osoby, które są zaangażowane w tą relację, czy rodzice, czy opiekunowie, czy dziadkowie. Inne osoby również na tym cierpią. Doświadczają bólu, pewnej straty. I na początku nikt z nas nie zakładał, bo jaki byłby sens wchodzić w związek małżeński, gdybyśmy już od samego początku wiedzieli, że za rok się rozstaniemy. I zobaczcie, że Ewangelia Marka w 10 rozdziale 9 wersecie mówi, co zatem Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela.
Bóg wiedział. Skoro to słowo jest zapisane, to Bóg wiedział, że coś się zadzieje i z jakiego powodu nie powinniśmy się rozłączać. A czemu się rozłączamy? Zobaczcie, wielu z nas podświadomie oczekuje, że partner lub partnerka zaspokoi wszystkie potrzeby, których nie mogła zaspokoić matka. To źle zaadresowane pragnienie jest receptą na porażkę i rozczarowanie. Jeżeli partner wejdzie w rolę rodzica, żeby zająć się naszymi niezaspokojonymi potrzebami, zabije to romantyczną relację. Jeżeli natomiast tego nie zrobi, poczujemy się zdradzeni i zaniedbani. Kochani, kiedy wchodzimy w związek małżeński, to, czego pragniemy, to być przyjęci, zaakceptowani, ukochani i zrozumiani. Przyjęci, ukochani, zaakceptowani. Tacy, jacy jesteśmy. Zarówno jedna strona, jak i druga. I nawet jeżeli nasz partner wypełniłby 99% naszych potrzeb, sprostałby naszym potrzebom w 99%, ale w 1% nie sprosta, kochani, automatycznie poczujemy się zaniedbani, odrzuceni, może zdradzeni. I nasze uczucia poprowadzą nas do emocji gniewu, złości, frustracji, smutku. Poczujemy się odrzuceni. Wystarczy jedna niezrealizowana potrzeba, kochani, a już będziemy doświadczali zranienia, odrzucenia, zaniedbania. Jaki to ma dla nas sens? Jakie to ma dla nas znaczenie? I co z tym teraz zrobić? Kochani, kiedy zrozumiałam, gdzie leży sedno, gdzie jest prawdziwa miłość, gdzie jest prawdziwa akceptacja mnie samej, gdzie jest i skąd idzie moja radość, dopiero wtedy poczułam ulgę. Dopiero wtedy zrozumiałam, że małżeństwo nie polega na tym, że mój mąż ma sprostać oczekiwaniom i moim potrzebom za każdym razem.
Bo dzięki temu ja będę czuła się przyjęta, kochana, akceptowana. To tak nie działa, bo tak jak powiedziałam, wystarczy jedna niezrealizowana potrzeba albo atak na mnie i automatycznie ja będę się czuła niekochana. Jeżeli będę upatrywała radości w moim mężu, czyli będę myślała, że to on daje mi radość i szczęście, wystarczy, że raz na mnie nakrzyczy, że raz mi ubliży, automatycznie będę czuła się nieszczęśliwa. Wystarczy jeden mały zgrzyt między nami, a ja będę się czuła niekochana i odrzucona. Dlatego, kiedy zrozumiałam, że prawdziwa miłość, prawdziwe przyjęcie, ukochanie mnie, akceptowanie taką, jaka jestem, jest w Jezusie Chrystusie, dopiero doświadczyłam wolności. Bo wiem, że ten Jezus, który umarł za mnie, za Ciebie, za nas wszystkich, umarł dlatego, bo nas kochał. Umarł dlatego, żeby połączyć nas z Bogiem, ze swoim Ojcem, z naszym Ojcem, połączyć w sobie. I dopiero wtedy zrozumiałam, że ja nie jestem żadnym teologiem, ja mówię o swoich odczuciach, o swoim doświadczeniu, o swojej historii i o tym, co się zadziało w procesie, zarówno w moim życiu, we mnie samej, jak i w relacji małżeńskiej naszej. Kiedy ja zrozumiałam, że radość mam w Bogu, że pełna i przyjęta i ukochana jestem przez Jezusa Chrystusa, dopiero wtedy poczułam wolność, dopiero poczułam ulgę. I co to dla mnie oznacza? Oznacza, co to dla nas oznacza, że nawet jeżeli mój mąż dzisiaj nie sprosta jakiemuś oczekiwaniu, to ja nie oznacza, że jestem niekochana, nieprzyjęta. Po prostu on ma prawo do tego, żeby powiedzieć nie. A ja w tym momencie nie czuję się już niekochana, nieakceptowana i odrzucona. Dlatego, że wiem, że ja kochana, akceptowana jestem cały czas. To jest wartość niezmienna. To tylko moje myśli mogą powodować, że rzeczywiście czuję się niekochana, odrzucona.
To tylko moja potrzeba niezrealizowana może sprawić we mnie to uczucie. Ale kiedy ja mam pełną świadomość, że ja jestem niezmiennie kochana, niezmiennie przyjęta, że ta wartość się nigdy nie zmienia, bo raz Jezus, który mnie ukochał, nigdy mnie nie odrzuci. I raz, kiedy mnie przyjął, zaakceptował, to On nie zrezygnuje ze mnie. I ta świadomość również uczyniła pewne zmiany w naszym życiu, bo wiem, że zawsze do Niego mogę zawołać, zawsze mogę szukać w Nim schronienia, zawsze mogę Go poprosić o pomoc. Wtedy, kiedy ja sobie z pewnymi rzeczami nie radzę, wtedy zawsze mogę do Niego zawołać i wiem, że przyjdzie, że odpowie, że ukocha, tak jak ukochał. Kochani, i mało tego, zobaczcie, że w Ewangelii Marka, dalej w tym samym rozdziale 10, w wersecie 45 mamy napisane, bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, by mu służono, lecz by służyć i oddać swoją duszę za wielu, na okup za wielu. Lecz i Syn Człowieczy nie przyszedł, by mu służono, lecz by służyć. To jest kolejna dla mnie informacja i dla nas, że kiedy stajemy w postawie sługi, to może być ciężkie dzisiaj do przyjęcia, kochani, bo możemy mieć postawę takiego buntu, że on nie zasługuje, a czemu ja mam mu służyć? Nie jestem służącą. A w liście do Efezjan w 5 rozdziale mamy napisane w 21 wersecie: ulegli sobie nawzajem bojaźni Chrystusowej. Ulegli sobie nawzajem. Co to oznacza? Że mąż będzie uległy mi, a ja będę uległa jemu. Widzicie, kochani, to zmienia całkowicie, obraca o 180 stopni świadomość, że wchodzę w ten związek małżeński nie po to, żeby mąż sprostał moim wszystkim potrzebom, Ale wchodzę po to, żeby, tak jak mówiliśmy w pierwszym dniu, być wpasowana, żeby dzielić się tym, co ja mam, żeby kochać Go swoimi talentami, swoimi darami, swoimi umiejętnościami i być dla Niego. Kiedy oboje, ja nie mówię, że jedno, ale kiedy oboje staną w takiej postawie, że ja jestem dla Ciebie, a Ty i druga strona mówi to samo, a ja jestem dla Ciebie, kochani, nie ma szans, żeby takie małżeństwo nie przetrwało. Bo oni mają już tą świadomość, że oboje są dla siebie. I to jest paradoks życia, że kiedy ja kocham drugą osobę i ze świadomością, z decyzją pewną jestem dla tej osoby, żeby jej służyć, żeby być przy niej, żeby ją kochać, to druga strona automatycznie przyjmuje podobną postawę. Powiem Wam z własnego doświadczenia, kiedy najczęściej jak mnie mąż atakował, ja stawałam w pozycji obronnej, no bo jak to? Zostało moje ego poruszone. I przyszedł taki moment, taki dzień, że zaatakował mnie atak. Mówiąc atak, nie mówię o ataku czy fizycznym, ale takim nawet delikatnym ataku przy naszej znajomej. Wyobraźcie sobie, że kiedy mnie zaatakował przy znajomej, ja z uśmiechem na twarzy odpowiedziałam dość taką też krytyką do siebie. Nie stawałam we własnej obronie, nie broniłam się, nie oddałam atakiem na atak, ale przyjęłam to, co on powiedział i obróciłam w śmiech, w żart i również jakby też uderzając w siebie. Wiecie, co powiedział? Że byłam dla niego jak lustro. Zobaczył wtedy, że źle zrobił. To jest, kochani, taki moment, kiedy nie musimy się, świadomości, że nie musimy się bronić.
Bo jesteśmy kochani, przyjęci, akceptowani, a że czasami ktoś coś złego do nas powie, czy to odbiera naszą wartość? Nie. Wartość jest jedna, niezmienna. Wszyscy jesteśmy kochani, wszyscy jesteśmy przyjęci, wszyscy jesteśmy akceptowani, zaakceptowani przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który umarł za nas na krzyżu. I kiedy to zrozumiemy, kiedy to przyjmiemy do świadomości, do naszego serca, w nas samych zadzieje się proces przemiany, przemiany umysłu, a to doprowadzi nas do wolności, do miłości, miłości siebie samego, bo kto nas ukocha tak i zrozumie, jak my sami siebie. Żeby, kochani, móc kochać bliźniego, Jezus powiedział, kochaj bliźniego swojego jak siebie samego. <clears throat> Żeby kochać bliźniego, trzeba pokochać siebie samego. A jak mamy pokochać siebie samego? I to jest, kochani, dłuższy proces, może na kolejne 21 dni, ale dla chętnych zachęcam, zapraszam do skorzystania z kursu Co zrobić, by odzyskać siebie. To jest taki kurs, który prowadzi dokładnie do świadomości przyjęcia i akceptacji siebie takim, jakim jestem, i prowadzi dalej do ukochania bliźniego. W oparciu oczywiście o Słowo Boże. Tak został stworzony ten kurs. Kochani, życzę Wam wszystkim takiego przyjęcia siebie, przyjęcia tej miłości, którą dał nam Jezus, zrozumienia, że my nie musimy o to zabiegać, że nasza wartość jest niezmienna cały czas w Chrystusie taka sama, że On ukochał nas, dlatego też za nas umarł. On pragnie mieć z nami intymną relację, z każdym z nas osobiście, bo w tej intymnej relacji On powie, jak nas kocha. On będzie mówił, jakie ma dla nas plany. W tej intymnej relacji będzie się zadziewał proces miłości.
I życzę Wam wszystkim z całego serca, żebyście zawsze szukali Jezusa. Tego, który chociaż Go nie widzimy, nie słyszymy, może nie czujemy, ale Biblia mówi, że On jest i że możemy zawsze do Niego przyjść i zawołać. On jest tym jednym pośrednikiem między nami a niebiańskim Ojcem. I życzę Wam wszystkim takiej pięknej, intymnej relacji, bo wtedy poczujecie się kochani, przyjęci, zaakceptowani. A kiedy się tacy poczujecie, nie będziecie musieli już zaborczo zabiegać o miłość od swoich partnerów. Nie będziecie musieli ich odrzucać tylko dlatego, że jakiejś potrzebie nie sprostają. Nie będziecie musieli z nimi walczyć i patrzeć na nich jak na wrogów. Ale wejdziecie w inną postawę. Postawę prawdziwej, bezwarunkowej miłości, która jest i trwa pomimo. I takiej miłości, kochani, życzę Wam z całego serca. Bardzo Wam dziękuję za te 21 dni. Dla mnie to było duże wyzwanie, ale też dziękuję Bogu za to, że był przez cały czas. I chociaż doświadczałam też różnych uczuć, różnych emocji, to cieszę się, że dobrnęłam do końca. I być może kiedyś jeszcze do usłyszenia przez 21 dni. Jeżeli, kochani, będziecie mieli jakieś pytania, wiedzcie, że ja jestem do Waszej dyspozycji. Ale szukajcie zawsze Boga. Ściskam Was gorąco i jeszcze raz dziękuję, że byliście. Dziękuję, że lajkujecie. Dziękuję za każdy komentarz. Nie ma ich dużo, ale dziękuję. Ściskam jeszcze raz i pa.